O, złomu?
No co, ale to jest fajne, ciekawe, czy nie?
Nie.
<laughs> Bomba zegarowa.
U nas nie. To bomba zegarowa.
No, śruby.
I śruby.
No.
O, w środku lasu.
Nie. No.
Gdzie masz ten złom? Nic tam nie widzę.
Ziemia. Po prostu wykopane z ziemi.
Na oko znalazł.
Tak. Co to jest? Możesz powiedzieć?
To jest, to jest plomba, prawdopodobnie e, przywozili sobie materiały, nie wiadomo od czego, bo nie ma żadnych napisów, są tylko e, ślady tego, że została wielokrotnie ubi- e, użyta. Każdy ten znaczek świadczy o tym, że ona była używana. Mogli transportować dosłownie wszystko i plombować worki, czy nawet skrzynie z materiałem, z bronią, z jedzeniem, z czymkolwiek. Było po prostu zabezpieczenie przed niepożądanym otworzeniem e, skrzynki czy worka.
Okej. Bardzo fachowo dziękuję.
Nie wiem za co, spoczko.
Proszę.
Bardzo. Kurwa.
Fu! Co to masz?
Drut. Druga wojna. Znaleziony w miejscu, gdzie się nie powinien znaleźć.
No właśnie, takie, takie rzeczy się znajduje w miejscach, gdzie nie powinno być nic, jednak jest.
Jesteś. Od kilofa, nie?
Co to jest?
Kilof.
Kilof?
Od kilofa.
Końcówka kilofa.
Albo od młotka murarskiego.
No pięknie. Chłopaki, dziękujemy. Trzymaj. Co to może być?
Element większej całości.
Ty.
Yy, no, tak słabo widać. No, stare, jak byk. Wyrzucić to?
Chcesz to wziąć? Wziąć, wziąć.
Nie, no nie będę tego nosił. Co znaleźliśmy?
Co znaleźliśmy? Skarb. Takie, takie pudełeczko.
Skarb. A co to jest napisane?
Gerlach tysiąc siedemset sześćdziesiąty, rok założenia firmy.
O kuźwa.
Czekaj, ostrość złap.
Proszę otworzyć. Nie no, no, no.
Aha, jest. No, a w środku skarb noży do kosiarki rotacyjnej.
Do kosiarki. O ty.
Zużyte noże widać już.
O, skleiły się.
Ale
To się skleiły.
trochę w ziemi leżały w końcu.
No cholera. Czekaj, muszę wziąć jednego.
Tu masz jednego. O, taki wygięty ładny.
Dobra, daj mi.
O, proszę.
O, proszę.
W coś trafił.
Ale.
Piękne.
No.
Skarb jest? Jest.
Jest skarb.
Nie ma to tamto.
Mi się to podoba.
Konserwator się nie, konserwator się nie przyczepi.
<laughs> Nie?
Nie, bo to współczesne. Ale skarb jest.
No.
I jeszcze rzut na pudełeczko, proszę bardzo, piękne.
Tak jest.
O.
Okolice Gontowej, proszę Państwa. Tak.
I ryjemy dalej.
No.
Edmund. Kopalnia Edmund. Grube. Gru, gruse. Zwał, zwał.
Widać?
Coś tam, daj, daj mi ją. O, o. Oj. Gontowa sztole numer trzy. Nie wygląda to dobrze. dziesięć metrów i obwalisko.
Chodź, wiesz co, to też jest nieciekawe tutaj, nie uważaj na to.
Okej.
Zobacz, to zaraz może się pierdolnąć, a tu jest jeszcze jakaś ziemia.
No. Dobra. Uciekamy stąd. Jest coraz gorzej. Pięknie dzisiaj jest na Gontowej. Jestem przy w miejscu, gdzie są te słupki geodezyjne na Gontowej. Tu jest ten wielki, wielkie wybranie. Kawał dziury. No, a te słupki geodezyjne nie są tutaj z, z byle jakiego powodu. No. Tyle na razie mogę powiedzieć. Kiedyś może prawda tego miejsca, tego co jest pod nami, wyjdzie. Jestem na Gontowej w pewnym miejscu ciekawym. Tu mamy taki kawał betonu. Droga nam tutaj zakręca. A tu widzimy taki wykrot w górze. A zaraz sobie podejdę tutaj chwilę. Bardzo ciekawy. Szkoda, że nie mam drutów. Cholera. Wow. A gdzieś tam w dole harenda.
Teren jest przech... Ale co tam? Jestem nad... Właściwie nawet już dalej w lewo, jeżeli patrząc od dołu, od harendy, jest trójka, tak zwana sztolnia, później czwórka. A ja jestem chyba nad piątką, albo nawet lepiej. Powiem wam, że czuję to w kościach, że pod nami jest coś jeszcze większego niż włodarz. Serio wam mówię. Dlatego odstrzelili trójkę. Pięknie jest. A tak dla ciekawskich, to takie obiekty to są posadowione nieprzypadkowo w pewnych miejscach na powierzchni. One oznaczają y, to, co jest ukryte pod. Tak w, prosty, w prostym języku. Miejsce jest znane eksploratorom na Gontowej. Tam jest ta sterta worków. I aż wręcz niewyobrażalne by mogło być dla wielu z was, że pod nami jest naprawdę e, krzyżówka hal. Teraz jeszcze trzeba się udać tą drogą. Jest, jest mega. W terenie jest mega dzisiaj. Ale zobaczcie, jaki tu jest ruch. Sobota, niedziela. Kupa ludzi tu łazi. No i dobrze. Ciągle coś pod nami jest. Kurczę, samolot leci. Szkoda, że nie mam kamerki z zoomem moim. Ach, to kawał samolotu. O, tam nawet drugi. Ale jest pięknie.
Wow. Widzę, że za zakrętem dopiero będzie coś pięknego, ale... Uj, kurczę. Ale bym wyrżnął orła. Trochę za dużo śniegu na odkrywanie tajemnic. Ale cóż. Tam jest kierunek na Ludwikowice. Wow. Co to za teren? Tutaj już chyba nic nie jeździ. No chyba, że jakiś harvester, nie wiem. Może ciągnik. Ale miodzio. Nie wiem, czy to będzie widoczne. No jest takie słońce, że ho, ho. Tutaj na lidarze widzę, że nade mną jest jakaś spora dziura. No i ona jest. I pode mną też jest. To w ogóle jest taka hałda. Niewielka, ale jest. Jakiegoś urobku. No i każda taka dziura, każda taka dziura ma połączenie z czymś na dole. I niech mi nikt nie mówi, że nie ma. Bo kiedyś, kiedyś zobaczycie, że to wszystko wyjdzie.
Poznacie może prawdę o tych miejscach. Zobaczcie na ten głaz. Kawał głaza. czterdzieści centymetrów to, co widać, a co jest pod ziemią grubości. Jakiś półtora długi, z osiemdziesiąt szeroki. Tu następny głazior. W sumie nie mam pomysłu na te głazy. <laughs> Ale warto wam pokazać. Cokolwiek. Chyba się zgodzicie ze mną, co? W tak urokliwym miejscu to można sobie nawet popitolić głupoty pod nosem. Okej. Dochodzę do końca drogi. Te kamienie mają znaczenie. Ta Gontowa ma powodzenie. Zobaczcie, ile tu śladów jest. A ciekawe, że tyle śladów, a w ogóle nikogo nie spotkałem. Auta jakieś jeżdżą. Ależ te góry. Trzeba mieć do nich kondycję. To niby jak się wejdzie, tak drogą się idzie, to tak niby spoko, spoko. Ale wystarczy wejść gdzieś w bok, jeszcze w takim śniegu, a już jest masakra. Wow. Jest fajny mrozik, ale i tak, kurczę, człowiek tak się upoci. No. No właśnie, bo czy to był szlaban faktycznie? To są jakieś ślady. Aha. Tu coś jest. Możliwe. Szlaban. I tu już było grubo za szlabanem.
No. Tu też ten betonik pod coś. Już nie będę tutaj podchodził, nie będę powielał tematów. Dolnoślązak tutaj był, pokazywał, objaśniał. Nie pamiętam, czy dobrze, dobrze trafił z objaśnieniem. No ale widzieliście to u niego. Ja już muszę lecieć, bo mam gnój w butach. Normalnie gnój. Także trzymajcie się ciepło. No. Ła. Tak, zaraz wyjdziemy na drogę, która prowadzi do sztolni numer jeden i dwa. Ale sztolnie numer jeden i dwa to są oklepane, że tak powiem. Ach, one są tam dalej, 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 dalej. A ja lecę, a może tędy na skróty pójdę sobie. No i proszę, na Gontowej spotykam podobny znak na drzewie, jak gdzieś już, yy, nie pamiętam teraz w którym miejscu, ale był taki jakby dzwon. Chociaż to nie jest taki okazały, no ale zawsze jakiś znak. Gontowa. Dobra, ryzyko, ryzykuję na skróty. Zobaczymy, co z tego będzie. Wszystkie drogi powinny nas doprowadzić do gdzieś, do, gdzieś na dół, tak? Gdzieś się skrzyżować. Także podejrzewam, że ta też nas doprowadzi. Okej. No, zając tutaj popylał. Uhuhu. Dobra. Tymczasem. Ole. Aż ten teren to jest sporyty. Dobra, jeszcze w sumie będę szedł, będę po prostu kręcił, nie muszę nic, kurczę, mamrotać pod nosem. Oglądajcie sobie teren, w którym jestem, który jest tak poryty, że głowa boli. Okej, tam widzę, coś ludzie idą. Czyli dochodzę spokojnie. Zaraz dojdę sobie do, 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 do szlaku. Tak. Ale w tych butach gnój. Shit. Pięknie jest.
No, zobaczymy, czy są turyści, czy nie. Czy ja dobrze wyjdę w ogóle? <laughs> Bo troszkę mi się wydaje, że odbijam za bardzo w lewo. Oho, się robi grubo. Zaraz, zaraz. Kurczę blade. O nie, jest, jest droga. Co to jest?
Jest to podkowa od konia i tyle możemy o tym powiedzieć. <laughs> Jest bardzo zajechana, jest szeroka, jest bardzo już wyjechana, czyli koń musiał popracować.
Ale stara, bo jest, bo, bo jest szeroka.
I, i to druga podkowa od jakiegoś mniejszego konika, chociaż to może być inne zwierzę podkute.
No, to. A to? No.
Kozica górska.
Kozi. <laughs>
Ale, <laughs> dobra, okej.
I tak to wygląda.
No.
Rozmiarowo można sobie przymierzyć. O, na śniegu będzie dobrze widać.
Dawaj, na śnieg, na śnieg, no.
Na śniegu będzie fajnie widać.
O, o kurwa. I zaraz upadnę.
O, Andrzej, ty wrócisz?
Nie, spoko. Co tam jeszcze? Miałeś haczkę jeszcze.
A ta haczka, no, to kawałek kilofa jakby.
No.
To jest do skrobania kory z drzewa, podejrzewam. Taka, taka była już.
Eee.
Kilof bardziej tu pasuje.
Jaki, jaki kilo?
Kilo pasuje.
<laughs> No nie, no, no kilof masz z jednej strony za, z, z czubkiem, a z drugiej strony, a z drugiej strony masz taką łopatkę dziobaka takiego.
Tak. I jest taki zagięty, no. Tak, to, jest, to mi się, to, to mi przypomina kilo górniczy.
Tutaj było coś osadzone, widać na pewno i możemy sobie poteoretyzować.
No dobra. No. Nie no. Eksperci normalnie. Masakra.
Tak, eksperci.
Dziękuję wam, chłopaki. No.
I dwa, dwa kilo złomu mamy.
Dobra.
To dawaj.
A tak to wygląda w terenie.
Jak nie będziesz w domu, wpisz sobie taką frazę na YouTubie. Dziedzictwo kulturowe gminy Deszczno i oglądaj do dwudziestej trzeciej minuty.
To się nagrało.